Po ciężkiej, męczącej lekcji spędzonej w towarzystwie grobowej ciszy, uczniowie wychodzą z sali niczym więźniowie na przepustce. Są oszołomieni hałasem, tłumem ludzi i momentalną zmianą sytuacji, bowiem trudno się przyzwyczaić do tego, że w końcu można wydobyć z siebie legalnie słowo. Po wyjściu z sali lekcyjnej w każdym budzi się tak zwany instynkt drapieżcy. Liczy się tylko jeden cel – upolować najlepszy parapet. Biegniemy ku parapetowi, nie zważając na nic i na nikogo. Ale właśnie takie jest prawo dżungli. Wygra najsilniejszy. Kiedy w końcu po ciężkiej walce uda nam się zająć wymarzone siedzisko, rozkoszujemy się tą piękną chwilą. Toczymy ze sobą tak bardzo upragnione i utęsknione rozmowy. Jest jak w niebie, idealnie.
Nagle słyszymy dwa słowa, które wywołują ciarki na naszym ciele. Proszę zejść. Nauczyciele są dla nas jak drapieżnicy, chcący odciągnąć nas od zdobyczy. Tak więc rodzi się najbardziej pożądane pytanie. Jak zostać, jak usiąść na parapecie i nie zostać złapanym? Po pierwsze, być czujnym i mieć oczy szeroko otwarte niczym pantera. Po drugie, yy, być sprytnym jak lew i co najważniejsze, być szybkim jak gazela.